Czy trzeba być mistrzem, żeby uczyć innych? Cześć, nazywam się Marzena Wrzosek, a Ty słuchasz podcastu Biznesowe Spa. To miejsce, gdzie regenerujesz swój biznes i budujesz sukces na własnych zasadach. Czy trzeba być mistrzem w czymś, żeby uczyć innych? I czy warto uczyć się od mistrza, żeby tym mistrzem zostać? Pomysł na dzisiejszy odcinek przyszedł do mnie w weekend. Jak co roku oglądaliśmy Galę Mistrzów Sportu. Jeśli nie wiesz, co to jest za wydarzenie, to już Ci wyjaśniam. To jest uroczystość, odbywa się co roku i podczas niej nagradzani są najlepsi sportowcy i trenerzy w Polsce. W tym roku moją uwagę przykuła historia Mateusza i Aleksandry Mirosław. Ona jest mistrzynią olimpijską, mistrzynią świata we wspinaczce sportowej. Zdobyła tytuł najlepszego sportowca roku, a on, jej trener i mąż, został trenerem roku. Co mnie poruszyło? Mateusz nigdy nie był zawodowym wspinaczem, a jednak to właśnie on doprowadził swoją żonę na szczyt. Analizował, planował, wspierał, był nie tylko jej partnerem, ale i strategiem. To pokazuje, że nie musisz być mistrzem, by uczyć innych, a bycie mistrzem nie daje żadnej gwarancji, że potrafisz tego nauczyć. Zaczęłam się zastanawiać, jak często blokujemy się myśląc, że musimy przejść dokładnie tę samą drogę, żeby być dla kogoś wsparciem. Bo czy psycholog musi przeżyć każdą traumę, by pomagać swoim pacjentom, czy trener musi być mistrzem świata, by poprowadzić swojego podopiecznego na szczyt? Zbyt często ludziom wydaje się, że tylko ktoś, kto przeszedł identyczną drogę, ma prawo uczyć innych. Ale czy to rzeczywiście jest prawda? Czy dietetyk musi schudnąć 100 kg, żeby wspierać swoich klientów? Nie. Dobry nauczyciel to ktoś, kto zna proces, kto potrafi spojrzeć na sytuację z dystansu, kto widzi przeszkody, zanim ty je zauważysz, kto wie, jak dostosować rozwiązanie do twoich potrzeb. Jestem mentorką biznesową i wiem, że nie ma jednej uniwersalnej drogi do sukcesu. Każdy potrzebuje indywidualnego podejścia. Ślepe kopiowanie cudzych metod nie działa. Czasem osoby, które odnoszą sukcesy, próbują zarabiać, dając do skopiowania innym swoją metodę, swoją ścieżkę.
Mówią: ja tak zrobiłam, więc ty też tak zrób. U mnie działa. Skopiuj mój sposób albo mam przepis na viral. Ale takie podejście ignoruje jedną kluczową rzecz: różnorodność. To, co działało dla innych, nie zadziała dla ciebie. Twoja sytuacja, twoje cele, twoje zasoby są całkiem inne. Stąd pojawia się wiele frustracji. Prawdziwy mentor patrzy na ciebie indywidualnie, nie narzuca gotowych rozwiązań. Pomaga wypracować własną ścieżkę. Dostosowuje narzędzia do Twoich potrzeb. To wymaga wiedzy, analizy, empatii, a nie tylko powielania swoich doświadczeń. Nie każdy mistrz potrafi być dobrym trenerem. Alain Prost, czterokrotny mistrz świata Formuły 1, to jest taki właśnie przykład. Jako kierowca był genialny, ale kiedy został szefem zespołu Formuły 1, nie udało mu się osiągnąć sukcesów jako lider i strateg. Sukces na torze nie przełożył się na sukces w zarządzaniu zespołem. Zbigniew Boniek, legenda polskiej piłki nożnej, nie odniósł sukcesów jako trener reprezentacji. Dlaczego? Bo granie i trenowanie to dwie różne umiejętności. To samo dotyczy Whitney Houston. Była genialną wokalistką, ale nie potrafiła przekazać tego innym. Mistrzostwo w działaniu to coś zupełnie innego niż mistrzostwo w nauczaniu. Z kolei Mateusz Mirosław, mimo że sam nigdy nie był zawodowym sportowcem, stał się jednym z najlepszych trenerów. Jego sukces to dowód na to, że wiedza, analiza i umiejętność wspierania są ważniejsze niż osobiste medale. Arrigo Sacchi nigdy nie był profesjonalnym piłkarzem. W zasadzie przed rozpoczęciem kariery trenerskiej pracował jako, i tu się <laughs> bardzo zdziwisz pewnie, sprzedawca butów. A jednak jako trener AC Milan poprowadził zespół do zdobycia 2 Pucharów Europy i 4 tytułów Mistrza Włoch. I sam powiedział kiedyś takie zdanie: nie musiałem być koniem, żeby zostać dżokejem. To idealny przykład, że wiedza, strategia i zrozumienie gry liczą się bardziej niż własne sukcesy na boisku.
Brian Epstein nigdy nie zagrał, w ogóle pewnie go nie znasz, nie zagrał ani jednej nuty na scenie z zespołem The Beatles, ale to on odkrył ich talent i poprowadził na szczyt. Dzięki jego wizji, strategii, umiejętnościom zarządzania The Beatles stali się jednym z najważniejszych, najbardziej znanych zespołów w historii muzyki. Lou Pearlman, nie wiem, czy go znasz, ale to on stoi za sukcesem takich zespołów jak Backstreet Boys i NSYNC. Był przedsiębiorcą, menadżerem, który stworzył <clears throat> te zespoły, ale sam nigdy nie śpiewał ani nie występował na scenie. Ale miał wizję, strategię, zdolność dostrzegania potencjału tam, gdzie inni widzieli tylko grupę nastolatków. Nie trzeba być mistrzem, żeby uczyć. Nie trzeba przejść identycznej drogi, żeby skutecznie prowadzić innych. Kluczowa jest wiedza, intuicja, umiejętność dostosowania metod do indywidualnych potrzeb, a dobry mentor nie narzuca gotowych rozwiązań, ale dostosowuje je do konkretnej sytuacji i wymagań. Sukces zawsze wymaga indywidualnego podejścia, a nie kopiowania cudzych schematów. Nie wystarczy naśladować czyjejś ścieżki, żeby osiągnąć sukces. Każdy musi znaleźć własną drogę i mentor jest do tego, żeby mu w tym pomóc. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tworzeniu unikalnej strategii, zajrzyj na naszą stronę Wrzosek Biz i zapisz się na newsletter, aby odbierać lekcje za 0 zł o strategii i budowaniu dochodowego biznesu z pasji i żeby otrzymywać informacje o naszych najnowszych programach i rabatach. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam Cię do subskrybowania Biznesowego Spa. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.